Hej, tutaj Mari Mari, witam Was 14 grudnia. Dzisiaj będziemy drapać drogę do miliona. Crystal Cash, neonowy bonus 7 i magię świąt. Oczywiście naszego tygryska z numerkiem 14. Zaczniemy sobie tradycyjnie od kalendarza. Coś tam jest większego. Krem pod prysznic o zapachu wanilii i truskawek. Pozwólcie, że sobie powąchnę. No, czuć te truskawki. 50 ml. Super. Fajne produkty, podobają mi się. No to przejdźmy do naszego tygryska. Czy go dzisiaj znajdziemy, czy też nie. Ale chociaż coś by się udało, to będzie miło. Sama jestem ciekawa, jak ta cała paczka wyjdzie. Już mamy 14, jak ten czas szybko leci. Jeszcze 10 dni i mamy Wigilię. A tymczasem wygranej brak. Tu nie dołożymy, kontrolne to potwierdzają. No to teraz magia świąt z numerkiem 33. Szukamy 57, 35, 27, 13, a mamy 34, 12. Możemy jeszcze znaleźć plik 15, 36, 41, 47, 14, 25 i 58. Tymczasem nie znaleźliśmy nic. Kontrolne to potwierdzają. No to neonowy bonus z numerkiem 16. Szukamy worka i siódemki, a mamy kier, aparat, banan, bluzka, kwiat, karo, borówka, trefl, kapelusz, ananas, pik, wiśnie, biedronka, śliwka, nuta chmura, dzwon, melon, cytryna i motyl. No niestety nie tym razem.
Kontrolne różne to potwierdzają. No to Crystal Cash tak świątecznie z numerkiem piątym. Zobaczymy, czy tak dobrze będzie widać. Trochę oddalę. Troszeczkę. A szukamy 5, 32, 24, 25 i 3. Możemy jeszcze znaleźć takie zawiniątko i dolarek. O, tu nie widzicie, ale już Wam pokazuję. A mamy 39, 13, 34, 36, 7, 31, 18, 1, 22, 15, 33, 40, 21, 27, 9, 6, 2, 17, 12 i 28. To dzisiaj lecimy na pusto. Ostatnia nadzieja w zdrapce Droga do miliona z numerkiem 15. Nie należy ta zdrapka do moich szczęśliwych, no ale spróbujmy, czy nam coś przyniesie, czy też nie. Szukamy dwóch identycznych. Mamy różne, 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 różne. Tutaj też różne, różne. Miło by było, jakby się coś powtórzyło, albo by było razy dwa. A już myślałam, ale niestety nie. Nie ma. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Będzie mi miło, do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się podobają moje zdrapmasy. I ostatnia szansa. No nie ma. Dzisiaj na pusto, ale wczoraj były wygrane. Mam nadzieję, że mimo to Wam się podobało i wpadniecie jutro. Cześć!